Dzisiaj mam dla was nie lada gratkę, ponieważ jest to Krew Dziewicy. <laughs> No też jak zobaczyłem ten tytuł, to myślę sobie, what the fuck, co to może być? No, nie zawiodłem się znowu. Znowu kupowałem zafoliowane, aczkolwiek jest tutaj spora, sporo informacji do przeczytania z tyłu. To można od razu się zorientować, o, że to jest o artyście, o artystach, o artystycznych ambicjach, o tym, jak montażysta z lat siedemdziesiątych Hollywood, czyli takiej, takiego momentu, kiedy Hollywood przeżywało transformację, kiedy już w zasadzie jakby kończyły się te wielkie, wielkie, wielkie studia filmowe, no a zaczynała się troszeczkę budzić do życia twórczość niezależna, no ale to cały czas było na rozdrożu. Zresztą tu jest super kilka wątków, które uważam, że się wspaniale we współczesności mieszczą. <laughs> Nawet mają takie, powiedziałbym, proste przełożenie na dzisiejszą rzeczywistość telewizyjną, bo może mniej filmową, ale bardziej telewizyjną w Polsce również. O czym to jest? No otóż <clears throat> pewien młody, bo jak się dowiadujemy, dwudziestoośmio bodajże letni montażysta chce być kimś więcej. Montuje dla jakiegoś studia, zarabia pieniądze, no, stać go na dom, stać go na to, żeby mieszkać no, normalnie, mieć żonę, dziecko i, i nie klepie biedy, broń Boże. No ale i klepie biedę duchową i to ewidentnie widać od pierwszego kadru, to jest w zasadzie pierwszy obrazek <laughs> w tej, z tej opowieści. To jest troszeczkę taka, taka jakby... Pierwszy obrazek jest jak pierwsze zdanie, prawda? Kiedyś rozmawiałem z moim, no, mogę powiedzieć, mistrzem, mentorem w pewnym sensie, Zdzisławem Jaskułą i on miał taką teorię, że arcydzieła literatury charakteryzują się tym, że w zasadzie książka jest w taki czy w inny sposób opowiedziana w pierwszym zdaniu. I faktycznie jak się weźmie te takie najbardziej no, ikony literatury i przeczyta się pierwsze zdanie, wiedząc, o czym ta książka jest, to naprawdę to pierwsze zdanie, no przynajmniej wygląda na przemyślane. Tak samo tutaj. No, mamy pierwszy obrazek i no, dużo już wiemy o tym, kim jest nasz bohater, jak się czuje, e, jaką ma energię w sobie, ile ma w sobie nadziei. No to wszystko tutaj widać. A potem jest już tylko grubiej. E, bardzo też lubię te wstawki, w których on tam kilkakrotnie siedzi w montażowni. To jest montażownia, gdzie jest montaż na taśmie, więc ja pamiętam takie montaże jeszcze. Chodziłem w szkole filmowej do, do montażowni i podpatrywałem, kiedy się cięło taśmę, sklejało taśmę, przewijało taśmę, potem się tą poklejoną taśmę jeszcze raz naświetlało, żeby to była jedna taśma, a nie z kawałków. Bardzo, bardzo skomplikowany, długi proces, monotonny, wymagający olbrzymiego zastanowienia, bo no nie można było ciąć sobie bez namysłu, to trzeba było naprawdę przemyśleć.
No i idziemy sobie, brniemy przez tą opowieść. Ta tytułowa Krew Dziewicy <laughs> to jest taki, chyba taki film, który tutaj jest tłem, to jest taką meta-opowieścią, czyli to się nazywa gatunek exploitation, tak się nazywa, film z gatunku exploitation. Jak, to jest taka opowieść o tym, że kino no, musiało się cały czas czymś żywić, szczególnie w tamtych latach. No, nie, i, i w związku z tym powstawało mnóstwo takich produkcji, nazwijmy to dzisiaj, mówimy klasy B, C albo jeszcze i dalej. No i on niestety co chwila, co i rusz trafia na taki materiał albo w taki świat. Ma tu swojego producenta, który oczywiście ma swoje interesy. Ja absolutnie nie szanuję nikogo ani niczego. E, przeżywa swoje rozterki, e, pieprzy mu się w domu, no, wikła się w jakiś taki romans, który w zasadzie nie jest romansem, ale jednak no, powoduje jakieś konsekwencje. Jego żona też w którymś momencie musi od niego po prostu wyjechać, bo ma go dość, jego nie ma w domu, dziecko płacze, ona jest sama, w ogóle nie, nie realizuje swoich ambicji. Ona wraca do, do swoich, do swoich rodziców, którzy żyją gdzieś indziej w Stanach, ale w sumie gdzieś to wszystko jest powiązane z Europą Wschodnią i w którymś momencie o, każdy Każdy rozdział się w sumie zaczyna od jakby innego plakatu i innego stylu, w jakim mogłaby być zapowiedziana ta Krew Dziewicy, czyli ten film, który tutaj gdzieś w tle nam <laughs> cały czas się czka. No, niesamowita opowieść, epicka, bardzo głęboka, bardzo opowiadana tak w sposób wnikliwy. Te dialogi, to, to wszystko to mi przypomina po prostu to, co widzę dzisiaj na planach filmowych. Czasami no też gram. Sam mam na koncie jako reżyser kilka odcinków, może kilkanaście paradokumentu i to jest właśnie to, bo mówi się, że paradokument przyszedł z Ameryki. No wiecie, no to jest produkcja, która tam światło zastane, nikt się za bardzo <laughs> niczym nie martwi. Biega facet z kamerą od jednej osoby do drugiej. Najlepiej by było to kręcić mastershotem, czyli jednym ujęciem i poprzebijać to detalami i już. No, tak był robiony kiedyś Fajbusiewicz dawno temu, no i to... A że paradokument ma dokument w nazwie, to jest to tantiemowane do poziomu rekwizytora, więc nie, nie łudźcie się, że paradokumenty znikną z naszej telewizji, ich będzie coraz więcej, bo wszyscy na nich pięknie zarabiają. A, a mimo, że to jest taki shit. No ale to wszystko ma swój, swój początek właśnie w tym traktowaniu materii filmowej scenarzysty, scenariusza, aktorów, montażu i tak dalej. Tam w, w Hollywood, kiedy ten przemysł, bo to jest przemysł policzalny jak budowa gwoździ, przemysł się budował. Więc tutaj nie ma żadne, żadnego przebacz. No, jak coś nie zgadza się albo z, z, akurat z wizją producenta, który niekoniecznie musi się kierować pieniędzmi, czasem się może kierować po prostu tym, że mu się dziewczyna zmieniła w trakcie i postanowił zainwestować w inną, albo, albo cokolwiek. Oni mogli wtedy wszystko zrobić. To się tam film zrywa, przerywa, zmienia reżysera, e, zostawia go się w połowie niedokończonym, każe się montażyście go dokleić, potem się go rozlicza z tego. E, no i ten człowiek żyje w ciągłej, niesamowitej frustracji. Sam jako syn imigrantów, bo pochodzi z Iraku, jest Żydem z Iraku, e, więc tutaj jest jeszcze bardzo taki silny, o, świetna sekwencja, którą bardzo lubię, e, sekwencja, kiedy wra- zabrał swojego kolegę pijanego i pobitego i odwozi go do domu. No i on go odwozi, reżysera zresztą, którego, któremu musiał powiedzieć w imieniu producenta, że wywala go z roboty. E, e, odwozi go do domu, odwozi, no jedzie go przez, przez te, przez te wiele, <laughs> wiele stron, a w końcu go wykopuje na trawnik i tak to się kończy. No i to jest właśnie trochę taka metafora tego, tego życia i tego, te, tego sposobu, w jakim funkcjonuje się w przemyśle filmowym, w tych miasteczkach, gdzie głównie mieszkają ludzie z branży albo w okolicy i w tym całym tyglu, gdzie nie można nie pójść na przyjęcie. Znowu kolejna wersja może <laughs> plakatu trailera Krwi Dziewicy. Nie można przyjść na przyjęcie, które organizuje producent, bo to będzie się wiązało być może z jakimiś no, konsekwencjami. One mogą być osobiste albo zawodowe, to różnie bywa. Także w międzyczasie mamy taką, taką wrzutkę, opowieść jakby zupełnie z innego czasu, też znowu pod hasłem Krew Dziewicy i to jest opowieść o takim self, self-made manie, czyli facecie, który z Dzikiego Zachodu gdzieś tam od koni oderwany prze, przedostał się cudem do Hollywood, tu zrobił karierę, okazało się, że jest i kaskaderem, i aktorem, i w ogóle wszystkim, potem zostaje gwiazdą, a na koniec i tak, mimo że osiągnął wszystko, zostaje sam jak palec, bo nie ma wokół niego nikogo. Jedyna, jedyna osoba, która była mu bliska, mu umiera, ale ona była mu bliska dlatego, że to był jego wróg. Najpierw był to jego największy przyjaciel, a potem był to jego największy wróg. No i podsumowane jest to taką twarzą montażysty w trawie, co też mi przypomina moje montaże po czterdzieści dwie godziny non-stop, kiedy faktycznie no, wychodziłem z, z montażowni i mogłem tak jak on spokojnie sobie zasnąć w trawie, gdyby to nie była zima. No wtedy się bałem. No i tak to, i tak to, i tak to sobie leci. Przepiękna opowieść, zajawiona i z, jakby z, opowiedziana, w sensie blurb jest zrobiony przez, czyli blurb tylko taka, czyli taka polecajka przez samego Arta Spiegelmana. No, Arta Spiegelmana to znacie z Mausa. Mausa też mam na półce, tutaj go zaraz wam pokażę. Maus jest tutaj u mnie na półce, nie wiem, czy kamera to zobaczy, czy on jest. A nie, on jest tam wyżej. No, niektóre bardziej klasyczne pozycje są wyżej. No Mausa to nie muszę nikomu chyba przedstawiać, no a jeżeli muszę, no to jeżeli ktoś tego nie czytał, to zazdroszczę pierwszej lektury, chociaż może, może to być, może to być szok. I tutaj to też w sumie wraca, w tej, w tej opowieści też wraca, ponieważ matka, matka żony tego bohatera ma korzenie, no znaczy w ogóle jest Żydówką i przyjechała z Europy, z Budapesztu.
I jest tu opowiedziana fragment jej historii, bo to jest taka epicka opowieść, z wielu kątów opowiadana. Takiej historii, o której nie wie nikt z jej rodziny. No, to też jest tak bardzo poruszające. I całość to się splata na taką tragedię trochę grecką, to znaczy nic tu nie może się skończyć dobrze de facto, bo, bo, bo jakby cały świat, wszystko jest przeciwko temu, temu, yy, yy, tym ludziom, w ogóle ludziom <laughs> jako takim. To jest yy, yy, głęboko poruszająca opowieść o nieuchronności losu, o tym, jak, jak, to, jak, jak to trzeba być przygotowanym na to, że życie nie niesie tylko i wyłącznie, zobaczcie jaka piękna strona, że nie niesie tylko i wyłącznie obietnic, sukcesów i nadziei, a w zasadzie niesie je rzadko niezmiernie. Incydentalnie się coś takiego wydarza. Raczej jest to ciągłe pasmo walki o to, żeby, żeby choć trochę szczęścia wychapać w tym życiu, żeby choć, choć trochę radości, żeby choć, choć kilka rzeczy zrobić tak, jakby się chciało je zrobić. Ten bohater, nie będę wam spoilerował, on podejmuje na koniec decyzję, która de facto no, może się okazać nierozsądną, ale on ją podejmuje zgodnie właśnie ze swoim, ze swoim sumieniem i ze swoim artystycznym kręgosłupem, ponieważ tam jest taki motyw, że najpierw go wyrzucają z filmu, a potem chcą mu za ten film zapłacić, bo ten film zarobił, a on uważa, że to jest w ogóle nie jego film. Wszyscy tu chcą być szczęśliwi i bardzo jest to trudne. Jednocześnie ten komiks oddaje fantastycznie taką, taką w pewien sposób też yy, inercję, bezwładność tego świata. Ten świat jest nie do zatrzymania. Się po prostu toczy. Ten przemysł filmowy się toczy, te zdjęcia się odbywają, one się kręcą, one, one się muszą skończyć. Jest ileś tam scen do nagrania, jedenaście, dwanaście, ileś tam trzeba je zrobić. Jak się ich nie zrobi, no to wtedy, nie wiem, producent obetnie fundusze. Jak obetnie fundusze, to ktoś tam się, że tak powiem, będzie czuł niezadowolony, bo nie zostanie w ogóle ten film zrobiony dobrze. Po, po jakimś czasie ktoś komuś da w nos, ktoś <laughs> kogoś wyrzuci z planu, ktoś komuś zabierze klucze do montażowni, żeby go tam nie wpuścić. No i takie tam intrygi i, i walki o to, żeby w ogóle, żeby w ogóle w tej dżungli e, przetrwać, nie? No bo gdzieś tam na horyzoncie jest sława i są pieniądze. Bardzo wam polecam tę rzecz. Przeczytałem ją w jeden weekend. Na koniec jest rozmowa ze starym gwiazdorem, który to bardzo ładnie porządkuje. I dwa cytaty z tej rozmowy to wam powiem. Pierwszy to jest taki, on tu mówi, że zawiść to jest tak jakby pić truciznę z nadzieją, że gorzej się poczuje ten drugi. I to, i to jest super. A na koniec on mu mówi jeszcze: jesteś rybą, która myśli, że jest psem, dusząca się na lądzie, duszącą się na lądzie, lecz zmartwioną, że za głośno szczeka. <laughs> I to jest właśnie coś, coś takiego, co opowiada mu w ostatniej scenie, w ostatnich scenach ten gwiazdor.
E, I co jest takim opisem i charakterystyką tego głównego bohatera i chyba każdego z nas, kto ma ambicje artystyczne. To jest też smutne, że jeżeli jesteś artystą i chcesz czegoś więcej od życia niż tylko konsumować je albo zarabiać pieniądze, to zawsze jesteś rybą wyrzuconą na ląd, która się dusi i wciąż się boi, że za głośno szczeka.